Studio nasze jest rozbzyczane, dlatego że w studiu jest pan Zdzisław Gąsiorek, pszczelarz, który dzieli się z nami informacjami o pszczołach, senior z Gilowic, w ramach cyklu Poznajmy się. Wracamy do historii pszczelej. Jak to jest z tym, kiedy zwiadowczynie wylatują z ula, lecą sprawdzić, gdzie jest coś fajnego, a mają nosa i sprawdzają, wracają z powrotem i okazuje się, że potrafią przekazać informacje tym, którzy są w ulu, gdzie lecieć.
To jest właśnie ciekawostka, jak one to robią.
No właśnie.
W tej chwili są sposoby, żeby podglądać powracające pszczoły, tak zwane zwiadowczynie, w jaki sposób przekazują poszczególnym pszczołom, gdzie mają latać, gdzie jest ten wziątek i wykonują tak zwany taniec. Taniec, no dla nas to jest troszkę śmieszne, że pszczoły tańczą, ale te, no, te ruchy są, no powiem tak, że <laughs> te ruchy są różne, my je podglądamy, chcemy je zrozumieć, jest to dość trudne dla nas, nieodgadnięte, ale swoim sposobem te pszczoły przez bzyczenie, przez odpowiednie e, wadełkowanie ty, tymi, e, e, powiedzmy, sobą, czy skrzydełkami, na, e, przekazują tym pszczołom, gdzie one mają latać, nadają im kierunek.
A dlaczego? Czy zależy jaki rytm, czy to jest rumba, samba, czacza? Nie.
Mało tego, mówią, tam lećcie, bo tam jest lepiej, tam nie, bo tam jest gorzej.
O.
Ciekawostka, no to naprawdę jeszcze w tej chwili nie wiemy, jak to się dzieje. Y, takich rzeczy bardzo ciekawych jest bardzo dużo. Bardzo i po prostu przez tyle lat podglądamy, y, chcemy coraz więcej wiedzieć o tej pszczole, a nie wiemy wszystkiego. W dalszym ciągu i to jest to ciekawe. To jest to ciekawe zjawisko, jak one to robią, jak one to robią, że na przykład uważają, że matka, która e, mają w swojej rodzinie, zauważają, że ona coś słabo czerwi, a składa codziennie około od tysiąca do pięciu tysięcy jajeczek.
Mhm. Co to znaczy czerwi? Mhm. To jest bardzo, że tak powiem, płodne.
Pytamy się, dlaczego aż tyle? Bo pszczoła żyje bardzo krótko. Żeby populacja stale istniała, to po tych trzydziestu dniach ginie pszczoła. Przeprac-, przepracowania, prawda?
Mhm.
I teraz narodzenie się nowej pszczoły tworzy nowe życie w tym ulu, prawda?
Tak.
Jeżeli te pszczoły uważają, że za mało składa ta matka tych jajuszek, podejmują decyzję, a to my sobie zrobimy nową matkę. A, tak.
O nie. I co wtedy? To wtedy król, królowa odchodzi?
No wtedy, <laughs> no to znaczy tak, Pszczoły y, tworzą nową matkę i wtedy, są wtedy dwie matki w ulu.
A czy jak następuje ten wybór? No bo ktoś musi zdecydować. Teraz ty zostaniesz królową.
To jest ciekawe.
Mhm.
One podejmują, nie wiem jak to się dzieje i dalej nie wiemy, jak to się dzieje, że podejmują taką decyzję, a jednak podejmują.
Mhm.
Nie wiem, sejmiku chyba nie mają, a, a takie rzeczy robią.
No.
No i w pewnym momencie widzimy, że doprowadziły do sytuacji, gdzie mamy drugą matkę. No i teraz y, dziwna rzecz się dzieje, ale i ciekawa, bo wtedy następuje podział tej rodziny i z jednej rodziny, ponieważ są dwie matki, tworzą się dwie rodziny. I ta jedna rodzina ucieka. Część z ula się wyprowadza z tą nową matką, po prostu ucieka. Jeżeli widzimy nieraz na drzewach kokon tych pszczół, a wiszą, wiszą pszczoły, komuś uciekły. To jest ta cząstka podziału na dwie rodziny z jednej rodziny, prawda? I wtedy pszczelarz idzie, zabiera te, ucie-, te ucieczki, te uciekinierki z tego drzewa, no i po prostu tworzy nową rodzinę.
Mhm. Mhm.
Jak mia-, jak miał dziewięć, to teraz będzie miał dziesięć rodzin, prawda?
Musi, musi nowy ul. Dziesięć, tak.
No tak to wygląda.
Mhm. A jak pszczoły rozpoznają, do którego ula mają wracać na przykład?
No to jest ciekawe, to co powiedziałem, że matka wytwarza ten feromon i każda pszczoła ma to zakodowane i ona wie, że tam ma wrócić.
A, tak.
Ale często zdarza się również, że z braku pożytku pszczoły na przykład z jednego ula chcą ukraść miód w innym ulu.
Ktoś się pomyli. Mhm. O, łobuzy.
No też tak się dzieje. Takie podstępne są.
Mhm.
I dlatego w każdym ulu jest pewna grupa pszczół, które są tak zwane strażniczki. One stoją na wylotku, gdyby taki łobuz przyszedł i chciał ukraść te pszczoły, ukraść miód z ula, no więc żądlą go, gonią i nie dopuszczają.
Ul, miód. Mhm.
W ogóle ciekawy jest podział, że ta matka pszczela na przykład ma swoją świtę.
O, proszę bardzo.
Ma osiem, dziesięć pszczół, która tylko karmią tą matkę,
Mhm.
mal-, pucują tą matkę, żeby była czyściutka.
O.
No jak je matka, to i oczywiście w normalny sposób wydziela jakąś tam kupkę, prawda?
O.
Wynoszą, pucują. Ulu jest idealny porządek. Tam jest wszystko na wyczyszczone, wypucowane. Do tego stopnia, że tam, gdzie ma by, pszczoła matka ma złożyć jajuszka, to to miejsce, gdzie ma złożyć to jajko, jest wypucowane, ono jest wyglancowane i w, tylko w takim miejscu ta matka składa to jajo, nie kładzie byle gdzie.
Zaraz, zaraz, jak mówi pan, że tych miejsc do wypucowania dziennie na dobę jest pięć tysięcy,
No nie, mówię od tysiąca do pięciu, może być dwa, trzy.
do, mhm, to wyglancowanych miejsc musi być tysiąc, załóżmy.
No, ale jest tyle pszczół, że one radują, radzą sobie z tym wszystkim, prawda?
Mhm. Radzą sobie z tym. Mhm.
Dają sobie radę.
No, nie bez kozery jest sformułowanie, że jest czysto jak w ulu na przykład.
No i mówię, jest to tak podzielone wszystko praca. I teraz jest pewna grupa pszczół, które są zbieraczkami, z-, wracają z powrotem, niosą ten towar, czy przytransportują ten towar do ula.
Tak.
W tym ulu jest druga grupa pszczół, która odbiera ten towar od nich. Ta pszczoła, która przyniosła, ona, ona nie zostawia już w ulu, zostawia następnej pszczole i ta pszczoła, odebrawszy ten towar od niej, dopiero w odpowiednie miejsce, do odpowiednich komórek wkłada.
Tragarze. Wnosi.
No ciekawostka to jest.
Niesamowite.
No.
Niesamowite. Ta społeczność jest niesamowita, niezgłębiona. Mam nadzieję, że kiedyś uda nam się odwiedzić pana ule, pana piętnaście uli.
No. Ech.
Jeżeli nas pan oczywiście zaprosi, nie żebym się wpraszał tak w ogóle teraz, ale tak trochę się wpraszam.
Y, powiem tak, że y, cieszę się i zawsze bardzo mile y, witam gości, a tym bardziej cieszę się, że mogę podzielić się pasją i opowiadaniem tego o pszczołach, o tej radości ludzi, którzy mają tą pasję, którzy się tym interesują, a, a powiem tak, że temat jest przeogromny, nieogarniony.
Z kamerą oczywiście.
Pszczelarze przed, przez pokolenia, mam takie przykłady, spotykamy się w gronie przyjaciół co miesiąc jako zarząd,
Znak rozpoznawczy w paski żółto-czarne, nie.
<laughs> bez pasku.
Bez pasków.
I rozmawiamy na te nasze tematy. Jeden drugiego się pyta, słuchaj, co ja mam zrobić, bo mam taką sytuację w ulu. Nie wiem, jak to rozwiązać. A jego dziadek był pszczelarzem, ojciec pszczelarzem, on jest dwadzieścia lat pszczelarzem i, i każda sytuacja jest inna. To jest to ciekawe, że nie ma sztampy, że cegłówka i każda jedna.
Tak.
Każda sytuacja to są żywe stworzenia, tworzą stale nowe sytuacje i pszczelarz do nich musi się dostosować, prawda?
Dziękujemy za tą lekcję o pszczołach. Jeszcze raz powtarzam, że się wpraszamy, także na wiosnę myślę, że, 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 chętnie, że chętnie wpadniemy do Gilowic.
Dziękuję. Bardzo mi będzie miło gościć.
Tymczasem dziękuję Państwu za uwagę, Panu za przybycie do studia.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.